Indywidualne wkładki ortopedyczne FootBalance to system dynamicznych wkładek do butów, które poprawiają łańcuch kinematyczny ciała i biomechaniczną efektywność organizmu. Indywidualne wkładki ortopedyczne stabilizują, amortyzują i odciążają stopę oraz pobudzają mięśnie. Stanowią element terapii i profilaktyki wielu schorzeń i dolegliwości. Zapobiegają kontuzjom i wspierają aktywność sportową. Wkładki ortopedyczne FootBalance dopasowywane są indywidualnie do każdej osoby na podstawie komputerowego badania stóp najnowszym skanerem 3D. Urządzenie wyposażone jest w 4 kamery, co pozwala dokładnie zaobserwować ułożenie ścięgna Achillesa i nacisk stóp na podłoże. Model, grubość, sztywność i szerokość wkładki dopasowywane są do rodzaju obuwia i aktywności fizycznej. Jej kształt dopasowuje się do kształtu stopy. Indywidualne wkładki ortopedyczne są gotowe w kilka minut. Indywidualne wkładki ortopedyczne polecane są wszystkim osobom. Są one odpowiednie dla różnych typów stóp i rodzajów aktywności.